W naszym światku show biznesu mamy kolejną aferę groomingową. Osiemnastoletnia Roksana Węgiel zaręczyła się z Kevinem Mglejem. Dobrze to wymawiam? Nie jestem pewien. W każdym razie większość e, dziewczyn na TikToku i na Facebooku jest strasznie oburzona, że w tak młodym wieku nie powinna ona podejmować takiej decyzji, a poza tym to jest grooming, bo on jest osiem lat starszy. Dołożę tutaj jeszcze oburzenie kakserwatystów, którzy twierdzą, że w tej sytuacji oburzenie powinno budzić, iż pan posiada dziecko z poprzedniego związku, tamten związek chyba zakończył się z jego inicjatywy i co teraz ta biedaczka zrobi, jak on ją zostawi. Panowie kakserwatyści, ja tylko zwrócę wam uwagę, że oboje są w show w biznesie i tam rozpady związków to jest tak na dobrą sprawę cykl wydawniczy. A z redpillowego punktu widzenia, no dziewczyna nie postąpiła aż tak zupełnie głupio, bo w swoim prime time'ie wybrała faceta, który też jest w swoim prime time'ie, tam ewentualnie zmierza. Przez tą e, ich różnicę wieku oraz przez to, e, w jakim środowisku funkcjonują, to tak na dobrą sprawę szanse niepowodzenia ich związku w tej sytuacji są chyba nawet odrobinę mniejsze od średniej dla tego środowiska. A i jeszcze taka uwaga, no Roksana ewidentnie z punktu widzenia przeciętnej Polki psuje rynek, ponieważ one chcą wchodzić w związek w momencie, kiedy widzą ścianę na horyzoncie, a Roksana chce wejść w momencie, kiedy jest w swoim prime time'ie. Dlatego no, takie zachowanie należy potępić. Nie można potępić tego wprost, no, w końcu jest dorosła, ale można używać dowolnego znaczenia słów. Stąd ten grooming tutaj się pojawia.